Gościem Krynica T V jest pani Izabela Micek, dyrektor Szkoły Podstawowej w Polanach. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, szanowni państwo. Miło mi powitać państwa w nowej szkole, nowo otwartej szkole podstawowej w Polanach. Losy tej szkoły bardzo różnie toczyły się. Została ona założona w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i właściwie do dwutysięcznego roku była oddzielną placówką, natomiast od dwutysięcznego roku do dwa tysiące osiemnastego należała do Samorządowego Centrum Edukacji w Bereście. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku Rada Miasta w Krynicy Zdroju przyjęła uchwałę, na mocy której zakłada się szkołę podstawową w Polanach z dniem pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku z oddziałem przedszkolnym. I właśnie dzisiaj był pierwszy dzwonek.
No właśnie, nie byłoby to możliwe, gdyby nie inicjatywa mieszkańców, którzy postanowili wyremontować tą szkołę i bez tego nie można byłoby otworzyć szkoły podstawowej w Polanach.
Tak, y, należy bardzo podkreślić, że, nie ty-, że tutaj duże, duże zasługi miał zryw właśnie społeczn-, społeczności w Polanach, y, Stowarzyszenie na Rzecz Odnowy Wsi Polany, ale nie tylko. Y, stowarzyszenie to było wspierane przez pana burmistrza Piotra Rybę i no, szereg ludzi, którzy bardzo za-, byli zaangażowani w powstanie tej szkoły. Ich determinacja została dzisiaj pięknie uwieńczona właśnie tym, że na maszcie przed budynkiem szkoły powiewa flaga biało-czerwona i dzieci mogły przekroczyć progi nowej szkoły.
Gośćmi Krynica T V są Monika Piszczek i Wioletta Wzorek ze Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Wsi Polany. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witamy.
Witamy. Dzień.
A spotykamy się dzisiaj, aby opowiedzieć kilka słów o akcji społecznej. Wspólnie z mieszkańcami wyremontowały panie szkołę, dzięki czemu ta szkoła od wczoraj jest już oficjalnie szkołą podstawową w Polanach.
Tak, oczywiście. Udało się nam to, y, zaangażowało się bardzo dużo mieszkańców, y, członkowie stowarzyszenia i nie tylko, i rodzice, dzieciaczki też czasami pomagały, nawet dziadkowie.
Proszę powiedzieć, na czym polegał ten remont, co trzeba było zrobić, żeby można było tą szkołę nazwać w końcu szkołą podstawową w Polanach?
To może najpierw o kuchni, która była jako pierwsza oddana do użytkowania. Ja pracuję w tej kuchni, <laughs> więc dlatego zaczynamy od kuchni. Kuchnia, tak, została wyremontowana kuchnia. Mamy taką panią, naszą przyjaciółkę najlepszą, bardzo dobrą, która <laughs> pisze projekty. Ona właśnie wystarała się o fundusze. Została wyremontowana kuchnia, została wyremontowana stołówka, zostało z gminy, dostaliśmy pozwolenie, dostaliśmy zielone światło, gmina również nam pomogła, żeby powstało przedszkole, tutaj oddział przedszkolny.
Już rok prowadzimy i, od, i przedszkole. My jako rodzice, mówię cały czas, oczywiście mamy do tego nauczycieli, my to tylko możemy przyprowadzić dzieciaczki nasze. <laughs> Ale faktycznie udało się otworzyć. Bardzo fajnie to działa, dzieci myślę są zadowolone, rodzice jeszcze bardziej. My bardzo się cieszymy, że się nam udało. To jest chyba największym dla nas, prawda, jakimś zaletą, sukcesem, o tak.
Tak. Sukcesem. Tak.
Ale dostosowano też sale lekcyjne.
Tak, dzięki temu, że mogłyśmy przenieść świetlicę szkolną na górę, uzyskałyśmy więcej sal, dzieciaki mają więcej miejsca. W tym momencie jesteśmy na korytarzu, który również, co prawda parę lat temu został wyremontowany również przez rodziców, więc widać, że nie jest to jakaś nowa sytuacja, tylko faktycznie od paru lat rodzice pomagają.
Parę lat temu już tak.
Tak. Mam nadzieję, że tej pomocy nigdy nie zabraknie. Zresztą my jesteśmy przedstawicielami rodziców, nie zabraknie. <laughs>
No właśnie, mówiliśmy, że fundusze udało się zdobyć, ale już pracę trzeba było wykonać samemu.
No tak.
Tak, większość prac tutaj była wykonana przez rodziców. Bardzo dużo tatusiów tutaj się musiało wykazać, bo to jednak były takie prace już specjalistyczne, więc my tam czasami od kuchni, czasami, czasami dopingując, no czasami też i małyśmy się takich męskich zajęć, ale się udało, wszystko fajnie wygląda i funkcjonuje tak jak należy.
Tak. <laughs>